Ech, szkoda, że moja druga kamera, znaczy smartfon, nie działa tak jak trzeba. Ale mniej więcej jak to wygląda. To jest moja bieżnia pierwsza, którą ściągłem z ulicy, była zepsuta. Naprawiłem układ sterowania, ale silnik padł, jak wiadomo. Jak na razie jedzie na magazyn. Więcej z nią nic nie zrobię jak na razie. Nie mam na to czasu. Miałem pomysł, żeby... Um, właściwie <laughs> miałem pomysł nawet yy, całkiem niedawno, może będzie widać tutaj. No nie, za ciemno jest, nie będę już grzebał. Yy, silnik z pralki chciałem wstawić. I podejrzewam, że doszłoby do tego w ciągu najbliższych tygodni. O, agregat. Ale <laughs> mam nowego przyjaciela. I ten ma większe mięśnie. <laughs> To jest y, druga, y, że tak powiem, bieżnia, działająca tym razem. Y, koszt zero zero. Nie będę wnikał w szczegóły, nie opowiadał jak i co, ale mam. Um, no i e, a, tu jest silnik z tej poprzedniej, nie? To chciałem pokazać. Tak wygląda silnik z tej, z tej małej bieżni, z którego byłem zupełnie zadowolony. To znaczy, no wiadomo, ja nie szukałem specjalnie jakiegoś takiego wysokich, powiedzmy, nie miałem wysokich wymogów w stosunku co do tego. Jakby nie działało, to by działało. No ale chciałem tylko pokazać, jaka jest różnica między e, taką bieżnią bardziej profesjonalną. Znaczy tak, po pierwsze to waży pół tony, kurde. Wciągnąć to tutaj to było cholerstwo. E, ten ma tutaj silnik, e, że tak powiem, jak one się nazywają te silniki? E, no, po prostu się actuator, linear actuator, nie, czyli liniowy aktua. <laughs> E, no, śruba jest, czy coś w tym stylu tutaj, nie wiem dokładnie jak to działa. W każdym razie rozciąga ten, żeby nachylenie bieżni, nie, sterować, także to już jest na pewno bestia z, ze średniej, niższej półki. Układ sterowania, no niespecjalnie jakaś taka wielkie udziwnienie. Nie będę wnikał w szczegóły, w każdym razie widzę tutaj nieco mądrzejsze i, i bardziej skomplikowane podejście do sprawy, no ale podejrzewam, że musi być. Tu jest silnik, nie? Tak, więc spróbuję pokazać. To jest stojan z tego poprzedniego silnika, jak on wygląda przy tym drugim. No nie, muszę przynieść jakieś światło, żeby to Ach, zrobić. No niestety moje, ta komórka nie ma światła. O, teraz będzie widać. Popatrz na silnik jeden w porównaniu do drugiego. No, to jest zupełnie inna bestia tutaj. No. Ech. Także ten silniczek, ach, chciałbym przewinąć. No, na, naprawdę oj, szczerze chciałbym, ale nie widzę tego w najbliższym czasie. Wiem nawet, jak to zrobić. Znalazłem fajny kanał na YouTubie, taki koleś gdzieś tam ze Syberii, który pokazuje, jak przewijać silniki i tak dalej. Dokładnie, krok po kroku. Nawet napisałem do niego, powiedział mi kilka dodatkowych szczegółów, tajemnic. Na przykład takie, że jeżeli się przewinie taki silnik, nie wolno go od razu wstawić do stojana i odpalić, bo stojan w czasie, kiedy one są uszkodzane, te pole elektromagnetyczne w wirniku, które jest produkowane, chrzani namagnesowanie stojana. Więc jest pewien proces uruchamiania takiego silnika po przewinięciu i to było nawet dosyć ciekawe. Nie będę wnikał w szczegóły. W każdym razie tą bestię w tym momencie czyszczę tutaj. Sprawdzam, jak te wszystkie rzeczy wyglądają w środku. No, z zewnątrz jest zardzewiałe i tak dalej, bo to stało przez wiele, wiele lat w piwnicy, w zasadzie w garażu. No ale mnie akurat na tym niespecjalnie zależy, nie? Będę musiał gumki jakieś wstawić do, na, na nóżki, wypoziomować to, no bo to jest jednak bestia. No. I od jutra pięciominutówki? Eee, dziesięciominutówki. Na razie.